Cześć, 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 witam, witam na, na chyba już nasze siódme spotkanie na podsumowaniu zużycia ym, kilowatogodzin przez pompę ciepła. Ym, podsumowujemy lipiec dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Stan licznika na początku miesiąca spisany pięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Stan licznika na końcu miesiąca spisany pięćdziesiąt siedem dwadzieścia trzy. Daje nam to sto dwadzieścia cztery kilowatogodziny. Tyle zużyła pompa ciepła Atlantic. osiem, ósemka to jest osiem kilowatów, jak z tego co dobrze pamiętam. Gdybym, gdybym grzał to w taryfie G jedenaście, no to sto dwadzieścia cztery razy sześćdziesiąt groszy musiałbym zapłacić siedemdziesiąt cztery złote ponad. W związku z tym, że mam taryfę G dwanaście dwustrefową, tanią i droższą, mam tak ustawioną pompę, żeby grzała w taryfie tańszej. Oczywiście jak są jakieś tam, ja powiem, pobory wody, bo zawsze są w taryfie droższej, to ona sobie do, dogrzewa. Mm, ale tak powiem, różnica między taryfą G jedenaście a G dwanaście to jest na korzyść G dwanaście trzydzieści sześć złotych powinienem oszczędzić z tego tytułu. Yy, tutaj mamy, nie wiem czy na ostatnim podsumowaniu czerwca to było, ale mm, tak, było to. Ale tutaj mamy wytłuszczone co miesięcznie, ile zużywa mi pompa na ogrzewanie domu plus yy, ciepła woda użytkowa, plus w sezonie letnim chłodzenie posadzki, bo mam to załączone i, i pompa, jeżeli jest powyżej dwudziestu pięciu stopni, to pompa się tam w automacie załącza, coś tam sobie schładza, żeby w tym domu było troszeczkę chłodniej. Yy, dobra, więc, więc to mamy, to mamy omówione i teraz yy, zajmiemy się tym zakresem. Yy, jeżeli chodzi o yy, ilość zużytych kilowatogodzin, jeżeli chodzi o yy, ofertę, tutaj gdzieś miałem wpisane, że powinienem dziewiętnaście kilowatogodzin zużyć na ogrzewanie domu. No w lipcu chyba ciężko ogrzewać, bo jest dosyć ciepło, ale, ale okej. sześćdziesiąt siedem powinienem mi zużyć na, yy, na ciepłą wodę. Razem w miesiącu powinienem zużyć osiemdziesiąt sześć kilowatogodzin. Yy, ja zużyłem sto dwadzieścia cztery. Yy, jeżeli chodzi o ofertę przedstawiciela, czy tam w Polsce Atlantic, oni mi wyliczyli, że w lipcu koszt pracy pompy powinien wynieść pięćdziesiąt jeden złotych. Mi się udało zmieścić no, w pona-, poniżej czterdziestu złotych. Słuchajcie, to jest pierwszy taki wynik, gdzie tutaj mam oszczędność dwadzieścia sześć procent, ale nawet udało nam się zejść do czterdziestu czterech procent między G jedenaście praktyka do G jedenaście teoria, tak, bo tak tutaj widzicie jest dziewięćdziesiąt procent, siedemdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt, no tutaj pięćdziesiąt pięć, ale to jest najlepszy, najlepszy wynik. Jeżeli chodzi o podsumowanie od stycznia do lipca, na tą chwilę zużyłem sześćset jeden złotych więcej niż yy, zakładał, yy, niż miałem to przedstawione w ofercie handlowej. Yy, w ofercie handlowej miałem, że koszt, yy, koszt yy, grzania domu i ciepłej wody użytkowej w ciągu roku powinien mnie wynieść około tysiąc siedemset trzydzieści jeden złotych. Mnie na tą chwilę w, za siedem miesięcy kosztowało to tysiąc siedemset osiemdziesiąt dwa złote i to jest suma tych pozycji, tak? Tak jak grzałem, to jest, czyli już wiemy, wiemy, że mamy lipiec, a ja już zużyłem to, co było w prognozie w ofercie handlowej na, na cały rok. No i razem przez, przez siedem miesięcy zużyłem pompa, to jest suma tych pozycji. Pompa zużyła trzy i pół tysiąca kilowatogodzin. Poniżej mamy jeszcze tutaj rozpisane moją stawkę w G jedenaście, yy, znaczy jaka w Enei obowiązuje, oczywiście mam G dwanaście. Yy, G dwanaście taryfa tania, płacę trzydzieści jeden groszy, jest od godziny trzynastej do piętnastej i od dwudziestej drugiej do szóstej rano, no i droższa po siedemdziesiąt jeden groszy, to jest reszta dnia. Jeżeli chodzi o harmonogram grzania, co prawda teraz nie grzejemy w sezonie letnim, ale, ale ja do tego zamieszczam, żeby mi gdzieś nie uciekł. Yy, temperatura zbiornika ciepłej wody na pięćdziesiąt pięć stopni. Grzeje ten zbiornik od trzynastej do piętnastej. On tam się mniej więcej grzeje około trzydziestu minut. Od trzynastej startuje i mniej więcej trzynasta trzydzieści kończy. Yy, temperaturę yy, wody w zbiorniku na resztę dnia mam na trzydzieści dziewięć stopni. Tutaj podniosłem temperaturę, bo ostatnio było, ostatnio przez te sześć miesięcy chyba na trzydzieści osiem stopni miałem ustawioną, ale teraz jeden stopień podniosłem troszeczkę do góry. Yy, Jeżeli chodzi o, o grzanie domu, tutaj się nic nie zmieniło. I jeżeli chodzi o harmonogram chłodzenia domu, tutaj zeszliśmy z temperatur, bo pamiętam, że chyba komfort był dwadzieścia cztery stopnie, a eko dwadzieścia cztery i pół. Tutaj zeszliśmy na dwadzieścia jeden, dwadzieścia jeden i pół, żeby szybciej się te chłodzenie załączało. No i temperatura aktywacji zmniejszona chyba z dwudziestu sześciu na dwadzieścia pięć. Yy, czyli na zewnątrz, jeżeli będzie dwadzieścia pięć stopni, to już te chłodzenie pompa sobie, yy, załączy chłodzenie. Poniżej jeszcze print screen z fakturki z zaznaczonymi stawkami. To ostatnio już omawiałem, więc nie będę. Tu jest po prostu jakiś tam dowód, że, że takie mam stawki za, za, za prąd. Yy, no i co? I mamy, mamy lipiec podsumowany. Yy, spotykamy się za miesiąc na podsumowaniu sierpnia. Trzymajcie się, cześć.